Dzień dobry. Jaja farmio to jaja klasy A, czyli jaja świeże, charakteryzujące się czystą, nieuszkodzoną skorupką. Białko tej klasy jaja powinno być przezroczyste i klarowne. Jajko to źródło pełnowartościowego białka, łatwo przyswajalnego przez organizm. W świetle aktualnych badań jaja należą do jednych z najbardziej wartościowych produktów żywnościowych. sto gram produktu, czyli około dwa jajka, zawierają sto trzydzieści dziewięć kilokalorii, około dziewięć i pół grama tłuszczu, w tym trzy gramy kwasów tłuszczowych nasyconych, pół grama węglowodanów i dwanaście i pół grama białka. Składniki odżywcze występujące w jajach to witaminy A, D, E oraz wiele witamin z grupy B. Do tego jajka są bogate w wiele składników mineralnych. Chrom, cynk, fosfor, jod, magnez, mangan, miedź, potas, selen, sód, wapń oraz żelazo. Ważnymi składnikami odżywczymi w jajach są aminokwasy zarówno egzogenne, jak i endogenne, a także kwasy tłuszczowe omega trzy. Co istotne, mimo dużej zawartości cholesterolu nie ma konieczności rezygnacji z żółtek jaj, gdyż w świetle aktualnych badań naukowych cholesterol pokarmowy nie wpływa na ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Wyjątkowym składnikiem jaja kurzego jest lecytyna, która buduje błony komórkowe wszystkich komórek organizmu. Jaja charakteryzują się szczególnie dużą zawartością karotenoidów, głównie zeaksantyny i luteiny. Związki te odgrywają ważną rolę w procesie widzenia, w tym zapobiegają zwyrodnieniu plamki żółtej. Warto zaznaczyć, że jaja mają niski indeks glikemiczny i mogą być swobodnie spożywane przez osoby chore na cukrzycę. Warto pamiętać, że pomimo wielu cennych właściwości spożycie jaj może wiązać się z wystąpieniem przykrych dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego. Większe zagrożenie zatruciem pokarmowym stwarzają jaja spożywane w postaci surowej i to właśnie one są najczęstszą przyczyną zakażenia salmonellą. Dlatego znacznie bezpieczniej jest spożywać jaja poddane obróbce termicznej, ponieważ wysoka temperatura jest jednym z czynników, które pozwalają na usunięcie występujących potencjalnie drobnoustrojów w jaju. Omawiane jaja doskonale sprawdzają się do przygotowania jajecznicy, jajka sadzonego na twardo, na miękko oraz do omletów. Można je też dodać do ciast, naleśników czy sałatek.